Witam Cię w piątym odcinku audycji Sztuka Gadania. Sztuka Gadania, czyli o występowaniu publicznym, o tym, jak się tego nie bać i robić to jak najlepiej. Ja nazywam się Krzysztof Jakubowski i prowadzę stronę sztukagadania.pl, na której znajdziesz także artykuły na temat wystąpień publicznych. Zapraszam Cię do wysłuchania piątego, bardzo dla mnie osobistego, emocjonalnego, ważnego odcinka Sztuki Gadania. Tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, dzisiaj zaproszę Cię do wysłuchania mojego przemówienia pod tytułem Zegarek. Tę mowę wygłosiłem w sierpniu 2018 roku. Po tym przemówieniu podzielę się z Tobą kilkoma wskazówkami o tym, jak pracuję nad takimi mowami. Bez zbędnych wstępów zapraszam Cię do wysłuchania przemówienia pod tytułem Zegarek. Żeby opowiedzieć Ci tę historię, potrzebuję Twojej wyobraźni. Wyobraź sobie, że jesteśmy w warszawskim mieszkaniu przy ulicy Puławskiej 130. Jest gorący sierpień, tak jak teraz. Za oknem już ciemno, a pokój, w którym siedzimy, oświetla tylko jedna niewielka świeczka. I teraz jeszcze bardziej potrzebuję Twojej wyobraźni, ponieważ to nie jest romantyczny wieczór, a trwa trzeci tydzień Powstania Warszawskiego. Jest dokładnie 19 sierpnia 1944 roku. W mieszkaniu, w którym jesteśmy, jest także kilkunastu żołnierzy Armii Krajowej wycieńczonych po długich dniach boju i przygarniętych przez życzliwych gospodarzy. Wśród nich jest także 13-letni Bogdan, syn gospodarzy, który marzy o tym, żeby tak jak jego starszy brat wziąć udział w powstaniu. Jest za mały, więc przynajmniej pomaga jak może, przynosi mapy. Nagle tysiące iskier, kłęby gryzącego dymu. Wstrząs jest tak potężny, że nie wiesz, gdzie jest sufit, gdzie podłoga, a jedyne co czujesz to to, że lecisz na kilka metrów, uderzasz głową o coś twardego, czujesz ból i nagle ciemność.
Żeby zrozumieć, co się wydarzyło w tym mieszkaniu, jakie są dalsze losy żołnierzy Armii Krajowej, którzy siedzieli w tym mieszkaniu, czy Bogdan i siedząca za ścianą w kuchni jego rodzina przeżyli, żeby to zrozumieć, znowu potrzebuję twojej wyobraźni. Musimy przenieść się 25 lat do przodu, do roku 1969. Jesteśmy w Rabacie, stolicy Maroka. Upał i wilgoć dają się we znaki. Wzdłuż targu, przy jednej z rabackich ulic, idzie młodzieniec. To Bogdan. Bogdan, który tamtą feralną noc podczas Powstania Warszawskiego przeżył i mimo kilku ciężkich ran, a w tym jednej niebezpiecznej, ma się dobrze. Po latach został geodetą i wysłano go na 5-letni kontrakt do Maroka. Idąc ulicą spostrzegł, że jego zegarek nie działa. Nie jest to nieszczęście, ale kłopot. Na szczęście wiedział, że w pobliżu jest niewielki zakład zegarmistrzowski M. Altman. Kiedy tam poszedł, okazało się, że jest to błaha sprawa do wymiany sprężyna, przeczyszczenie mechanizmu do zrobienia na następny dzień. I kiedy Bogdan już wychodził z zakładu i trzymał rękę na klamce, żeby wyjść, zatrzymał go zegarmistrz dosyć zaskakującym pytaniem. Pan chyba nie jest Francuzem. Wówczas w Maroku było bardzo dużo Francuzów, a do dzisiaj mówi się tam po francusku. Owszem, nie jestem, ponieważ jestem Polakiem. Kiedy Bogdan wymawiał te słowa „jestem Polakiem”, dostrzegł na twarzy zegarmistrza niewielki skurcz. Po dłuższej chwili wahania niepewnym głosem zegarmistrz odezwał się: bo widzi pan, pan jest pierwszym Polakiem, którego spotykam po bardzo wielu latach. I być może to, co panu powiem, będzie dla pana niemiłe, ale ja muszę to panu powiedzieć. Ja jestem Niemcem i wiele lat temu byłem w Polsce. Służyłem w 661. Dywizjonie Artylerii Przeciwlotniczej wchodzącym w skład VI Floty Powietrznej. Z całego waszego powstania warszawskiego i całej tej wojny zapamiętałem najgorzej jeden dzień. Dokładnie 19 sierpnia 1944 roku. Tego dnia dowiedziałem się, że moje rodzinne miasto Homberg w Zagłębiu Ruhry nad Renem zostało zrównane z ziemią przez wojska alianckie. Pod gruzami mojego rodzinnego domu zginęła cała moja rodzina.
Kiedy się o tym dowiedziałem, tej nocy pełniłem służbę przy dziale przeciwlotniczym na warszawskim Okęciu. Byłem tak przybity, że mój dowódca, żeby dać mi jakiekolwiek zadanie, rozkazał załadować broń i wskazał niewielki, jaśniejący punkt na tle zaciemnionych domów, kamienic i całych warszawskich dzielnic na wschód od Okęcia. Kiedy wysłałem tam kilkadziesiąt pocisków, szły równym torem, po czym zobaczyłem to, co zawsze. Tysiące iskier i kłęby dymu. Po czym znów zanurzyłem się w myślach o mojej rodzinie. Kiedy Bogdan słuchał tych słów, najpierw nie mógł uwierzyć, a potem wiedział, że musi przerwać zegarmistrzowi. Panie Altman, bo tak się nazywał zegarmistrz, być może pan w to nie uwierzy i być może z kolei to dla pana będzie niemiłe, ale w tym mieszkaniu, które pan ostrzelał, zabijając kilku żołnierzy Armii Krajowej, niszcząc to mieszkanie doszczętnie, a mnie i moją rodzinę ciężko raniąc, ja 19 sierpnia 1944 roku w tym mieszkaniu byłem. Po naprawdę dłuższej chwili zegarmistrz najwyraźniej uwierzył w te słowa, bo powiedział: pan mnie musi nienawidzieć, ja panu zniszczyłem życie. Proszę o wybaczenie. Bogdan nie wiedział, co powiedzieć, ale w przypływie intuicji powiedział: panie Altman, minęło już tyle lat, nie można cały czas trzymać w sercu żalu, musimy dalej żyć. I wyciągnął rękę w stronę zegarmistrza. Kiedy wrócił do swojego mieszkania, nie mógł spać w nocy. Cały czas myślał o tym spotkaniu i myślał o tym, co jeszcze powie swojemu dawnemu wrogowi. I kiedy wrócił następnego dnia do zakładu po swój zegarek, natknął się na zamknięte drzwi. Siedząca obok na ziemi kobieta powiedziała, że zegarmistrz zmarł nagle w nocy na zawał serca. Wynieśli go rano. Słuchajcie, być może ta historia wydaje wam się nieprawdopodobna, ale ja jestem absolutnie, absolutnie przekonany, że jest prawdziwa, dlatego że bohaterem tej historii jest Bogdan Jakubowski, mój dziadek, który żyje i który opowiedział mi tę historię. Dla mnie i dla mojej rodziny jest ona o tym, że nawet najwięksi wrogowie potrafili sobie wybaczyć krzywdy, o jakich my, żyjąc w naszych bezpiecznych czasach, nie mamy nawet pojęcia. I właśnie w sierpniu, kiedy wracam do tych wydarzeń, kiedy wracam myślami do tej historii, zastanawiam się, czy my, czy ja bylibyśmy w stanie zrobić coś takiego i czy w ogóle potrafimy sobie wybaczać nawet te nasze zwykłe, codzienne sprawy. A mój dziadek jest dzisiaj z nami i siedzi tam z tyłu. Dziękuję.
Przemówienie bardzo dla mnie osobiste, bardzo emocjonalne, także dlatego, że mój dziadek był i słuchał tego. Było mi trochę trudniej, bo zawsze mówić przed kimś bliskim jest dla mnie trudniej niż przed obcymi, ale to trochę przypadkiem dało jeszcze lepszą puentę, bo historia zupełnie nieprawdopodobna, a tutaj siedzi żywy jej świadek i może to potwierdzić. Z tym przemówieniem wiąże się dla mnie bardzo wiele bardzo przyjemnych momentów, wiele przyjemnych wspomnień, ale dwa szczególnie zapamiętałem. Po pierwsze, sama reakcja widowni. Mój dziadek wówczas tego wieczoru dostał owację na stojąco, a taka reakcja się rzadko zdarza. A poza tym widziałem, że mój dziadek jest wzruszony, ponieważ przypomniał sobie tamte wydarzenia, ale też zobaczył, jak ludzie na to reagują. Natomiast ja też przez tę mowę powiedziałem dziadkowi, że jest dla mnie ważny, że go szanuję i że jest dla mnie bohaterem, więc to było niezwykłe przeżycie. A drugi bardzo przyjemny moment związany z tym przemówieniem zapamiętałem 2 albo 3 tygodnie później, podczas konferencji w Poznaniu, podszedł do mnie nieznajomy mi gość, mniej więcej w moim wieku, i powiedział, że był wtedy podczas tego wieczoru, słyszał to przemówienie i następnego dnia pojechał do swojej siostry i opowiedział jej mniej więcej tak jak ja tę historię. I powiedział mi, że jego siostra się wzruszyła. I to było dla mnie podwójnie miłe. Po pierwsze dlatego, że na nim to zrobiło wrażenie, na człowieku, którego nie znałem, a po drugie, że ta historia zaczęła dalej wędrować, że ludzie sobie ją opowiadali. Dlatego też zdecydowałem się ją nagrać i opowiedzieć także tobie, bo sądzę, że jest tego warta. Natomiast przy okazji tego przemówienia chciałbym się podzielić kilkoma wskazówkami, jak pracuję nad takimi mowami, bo kilka osób mnie o to pytało. I te moje wskazówki dzisiejsze będą dotyczyły właśnie takiego przemówienia trochę krótszego. Nie godzinnego, półtora godzinnego, tylko takiego 20, 15, 10, nawet 5-minutowego, czyli takiego, w którym liczy się ta esencja. Ważne jest każde słowo, żeby przekaz był czytelny, wyraźny i skuteczny. Zacznijmy od pierwszego punktu.
Kiedyś Andrzeja Grabowskiego zapytano, jak on pracuje nad rolą. Odpowiedział jednym słowem: myślę. I to się wydaje oczywiste, ale od tego trzeba zacząć. Kiedy masz jakiś temat, masz wygłosić jakieś przemówienie, zacznij o nim myśleć najczęściej jak tylko możesz. Myjąc naczynia, czy biorąc prysznic, czy stojąc gdzieś w kolejce, czy jadąc samochodem, myśl o tym, co możesz powiedzieć, co ważnego chcesz przekazać, co może być istotne. Bo dzięki temu myśleniu, dzięki temu, że to będzie dojrzewało w twojej głowie, wydobędziesz różne swoje doświadczenia, różne swoje przemyślenia, które być może później zawrzesz w mowie. Zbieraj po prostu pomysły, doświadczenia, wnioski na dany temat. Po drugie, najlepiej by było, gdybyś dał sobie czas. Nie zawsze jest taki komfort, bo na przykład w pracy często się zdarza, że musisz przygotować prezentację w ciągu kilku dni, a w ekstremalnych przypadkach na drugi dzień. Najlepiej, jeśli masz dużo czasu, kiedy ta prezentacja, to przemówienie rzeczywiście może w twojej głowie dojrzeć. Ja nad tą akurat mową, którą przed chwilą słyszałeś, zacząłem myśleć miesiąc przed wystąpieniem. Zacząłem myśleć o tym, co chcę nią przekazać, dlaczego chcę ją powiedzieć, czy to w ogóle ma sens. I zacząłem o tym myśleć tak luźno. Zastanawiałem się, jak ją skonstruować. Postaraj się zacząć tę pracę, poznać temat jak najwcześniej. Dzięki temu poczujesz się pewniej, a poza tym widownia zyska o wiele ciekawszą treść. Trzeci punkt to sięgaj do różnych źródeł. Twoja głowa, twoje doświadczenia nie wystarczą. Musisz to skonfrontować z innymi źródłami, żeby poznać inną perspektywę, ale też suche dane, suche fakty. To może być książka, to może być film, to może być artykuł, to może być blog, to może być wykład, ale też zwykła rozmowa z kimś na ten temat. Bo czerpanie z innych źródeł znacznie urozmaici twoją wypowiedź. Akurat w przypadku tego przemówienia, które słyszałeś przed chwilą, ja, mimo że miałem gotową historię, bo mój dziadek ją opowiadał, też jest ona spisana, być może link dam pod tym odcinkiem na stronie sztukagadania.pl, ale chciałem przypomnieć sobie różne fakty z Powstania Warszawskiego, chociażby jak były rozłożone wojska nieprzyjaciela, ile się szacuje, że tam osób zginęło, trochę informacji na temat tej miejscowości, gdzie żył zegarmistrz, czyli Homberg, jak to miasto wygląda dzisiaj, gdzie ono jest usytuowane, no i też trochę informacji na temat Rabatu w Maroku, żeby nie mówić o rzeczach, o których nie mam pojęcia, tylko choć trochę jestem zorientowany, gdzie się znajdują, jaki tam jest klimat, jak to miasto wygląda.
jak wyglądają przykładowe ulice tego miasta. Wszystko po to, żeby móc ten klimat, tę atmosferę przekazać także swoim słuchaczom. Kolejny punkt, czwarty, notuj. Najlepiej, żeby to była kartka A4, na której będziesz zapisywał w luźnej formie swoje myśli, swoje spostrzeżenia, ale też te informacje z innych źródeł w formie równoważników zdań. Najlepiej, żeby to nie były gotowe zdania, które później wykorzystasz w mowie, ale taki nieuporządkowany trochę w bałaganie, takich kilka strzałów, takie myśli, które później być może wykorzystasz, a być może nie wykorzystasz. Piąty punkt, mój ulubiony. Mianowicie gadaj do siebie. Rozmawiaj ze sobą na ten temat. Wykorzystuj do tego notatki z poprzedniego punktu, ale rozmawiaj. Niech za każdym razem to będzie trochę inne. Najlepiej, żebyś był sam, żeby ktoś nie pomyślał, że zwariowałeś, żebyś miał też taki komfort swobodnego mówienia. Mówisz sam do siebie i dzięki temu zaczniesz wypowiadać zdania, które być może uznasz za tak dobre, że już zostaną w podobnej formie w twoim przemówieniu. Zacznie ci się krystalizować struktura wypowiedzi, kolejność poszczególnych myśli i przejścia między tymi myślami. Najpierw będzie to nieułożone, będzie to ci szło opornie, ale z każdą kolejną próbą będziesz zauważał, że pewne spostrzeżenia, pewne myśli wracają i je być może później wykorzystasz w swoim gotowym przemówieniu. Po jakimś czasie staraj się do tego dodać strukturę, to znaczy wstęp, rozwinięcie, zakończenie i sobie o tym po prostu opowiadaj. Opowiadaj sam do siebie. Nie bój się w tym punkcie eksperymentować. To jest punkt, w którym jest czas na naukę, na podejmowanie prób, na robienie błędów. I kolejny punkt, szósty, w przeciwieństwie do poprzedniego dla mnie najmniej przyjemny. Nazwałem go wyrzucaj. Jest niewdzięczny, jest trudny, bo to, co żmudnie do tej pory zbierałeś, to nad czym myślałeś, notowałeś, wypowiadałeś, teraz musisz wyrzucać, bo okaże się na pewno, że jest tego po prostu za dużo. Zwłaszcza jeśli mówimy o takich przemówieniach krótszych, typu 5, 10, 15, 20 minut, ale warto to zrobić po to, żeby wyciąć wszystko to, co jest mniej istotne. Jakieś zbędne wyjaśnienie, które może wprowadzić bałagan, odciągnąć słuchaczy od głównego wątku. I zrób to przede wszystkim z szacunku dla swoich słuchaczy.
Im to będzie krótsze, bardziej skondensowane, tym bardziej wartościowe dla nich. Wytnij dużo, potem wytnij jeszcze trochę, jak już wyciąłeś, to jeszcze trochę, wytnij jeszcze odrobinę. I teraz chcę zwrócić Twoją uwagę na bardzo ważną rzecz. Dlaczego? Bo możesz zadać pytanie, po co ja mam zbierać tyle informacji, po co mam tyle myśleć, tyle gadać do siebie, jak teraz mam to wyrzucać. Bo ja uważam, że właśnie to jest taki jeden z magicznych sekretów Twojego znakomitego przemówienia. To znaczy, ty przygotowujesz się tak, że mógłbyś na dany temat mówić nawet 3, 4, 5 razy dłużej. I dzięki temu dajesz najpiękniejszy prezent, jaki możesz dać widowni. Dajesz im ekstrakt, esencję, pigułkę danego zagadnienia. Występujesz w roli eksperta, przez co jesteś bardziej przekonujący, ale wierz mi, ta praca, którą wykonałeś wcześniej, nie idzie na marne. Bo po pierwsze, czujesz się pewniej w danym temacie, a po drugie, tą zgromadzoną wiedzę i tak wykorzystasz. Twoja mowa okaże się tak interesująca, że ludzie będą chcieli z tobą o tym później porozmawiać, na przykład w kuluarach, i wówczas będziesz mógł rozwinąć wszystko to, czego nie wygłosiłeś, a co wiesz, bo wcześniej przygotowałeś. Tak więc wiem, że to się wiąże z większą pracą, ale naprawdę warto. I kolejny punkt, siódmy, to ćwicz. Ciesz się tą esencją, nad którą pracujesz i wygłoś ją przynajmniej kilka razy. Już zrezygnuj z kartki, mów z głowy i wyobraź sobie, że mówisz na scenie. Kiedy jesteś w swoim pokoju, w mieszkaniu, wyobraź sobie, że już jesteś na scenie. Najlepiej, jeśli znasz miejsce, w którym będziesz występował, po to, żeby sobie wyobrazić właśnie to miejsce. I jeśli wiesz, do kogo będziesz mówił, jeśli znasz poszczególnych, chociaż kilka osób, to wyobraź sobie ich twarze na widowni. To wszystko pomoże ci poczuć się pewniej, kiedy już będziesz rzeczywiście musiał wyjść na scenę naprawdę. I kolejny punkt dla mnie trudny, to najlepiej by było, gdybyś wygłosił przynajmniej raz to przemówienie przed bliską ci osobą, znajomym, który się zna na tym temacie, albo kimś z rodziny, z przyjaciół. Dla mnie to jest trudne, trudniejsze niż mówienie przed obcymi osobami, bo trzeba przełamać jakąś taką barierę wstydu. Ale to jest niezwykle pomocne, bo pierwszy raz mówisz przed kimś innym niż ty sam i to ci pozwala poczuć się pewniej, a po drugie zawsze jest szansa, że ktoś wyłapie jakiś błąd albo powie, że tego nie do końca rozumiem, to nie jest do końca jasne. I jeszcze będziesz miał szansę coś poprawić, oczywiście już nie całą mowę, ale jakieś drobne elementy. I dziewiąty punkt, Wydawałoby się ostatni, to znaczy jesteś już gotowy wyjść na scenę. Jesteś przygotowany. Oczywiście to jak wygłosisz, to jak sobie poradzisz z tremą, to jak sobie poradzisz z swoją mową ciała, z gestykulacją, ze współpracą ze slajdami, z kontaktem z publicznością, no to jest oddzielna w ogóle sprawa, ale można powiedzieć, że jesteś już gotowy wyjść na scenę. Ale to nie jest ostatni punkt. Jest jeszcze punkt 10, bo cały proces nie kończy się w momencie, kiedy schodzisz ze sceny i już wygłosiłeś przemówienie. Trzeba zrobić coś jeszcze. Jeżeli chcesz być jeszcze lepszy, musisz wyciągnąć wnioski, przeanalizować, co zadziałało, a co nie zadziałało i dlaczego. Najlepiej, jeśli ktoś cię nagrywa i będziesz mógł przeanalizować to na ekranie, ale warto też porozmawiać ze słuchaczami, bo to ci się przyda w kolejnym twoim przemówieniu. I teraz chcę wrócić do tej mowy, którą usłyszałeś w tym odcinku, bo wiem, że można by poprawić kilka elementów, tak żeby była ona lepsza. Mianowicie, tak jak w poprzednim odcinku Jerzy Kisielewski wspomniał o tym, że w każdym przemówieniu powinno się wrzucić coś lżejszego, żeby dać słuchaczom oddech, żeby nie działać tylko na tych samych emocjach. Bo zauważ, że ja tutaj działałem głównie na zaciekawieniu, zaintrygowaniu, na wzruszeniu, zaskoczeniu, ale przydałoby się też właśnie wrzucić coś lżejszego, tak żeby zadziałać na pełnej palecie emocji słuchaczy. A poza tym, żeby troszeczkę rozluźnić atmosferę, bo gdyby to przemówienie było dłuższe, to ono by było nie do wytrzymania. Ten poziom tego napięcia mógłby być po prostu za duży i niestrawny. I na pewno można by pokusić się o coś zabawnego, przede wszystkim w jednym miejscu. W momencie, w którym ja przenoszę słuchaczy z Warszawy do Rabatu, do Maroka. Tam, po tym budowaniu takiej ciężkiej atmosfery tego powstania, można by rozluźnić atmosferę, żeby zacząć od początku. Myślę, że ten efekt mógłby być lepszy, ale też słuchaczom po prostu by się lepiej słuchało. I drugi moment to na samym początku, kiedy ja wprowadzam słuchaczy w tę atmosferę sierpnia, mieszkania, tej świeczki. Tu można by, chociaż nie trzeba, ale można by spróbować wrzucić coś troszeczkę lżejszego, po to, żeby później to zaskoczenie, że to jest powstanie warszawskie, że to nie są żarty, to zaskoczenie mogłoby być jeszcze większe. To nie jest konieczne, ale ja zawsze zachęcam do eksperymentowania i zawsze warto spróbować czegoś nowego.
I ja myślę, że jeszcze nie raz powiem to przemówienie, w różnych formach będę eksperymentował i będę opowiadał tę historię, dlatego że uważam, że jest ona warta przekazywania jej dalej. A też za każdym razem, kiedy ją mówię, myślę o swoim dziadku i dlatego jest ona bardzo osobista i bardzo dla mnie ważna. A nawiązując do tego humoru, tej chociaż lekkiej dawki czegoś zabawnego, o tym będzie w kolejnym odcinku. Twoim i moim gościem będzie Marcin Kruk, specjalista od humoru na scenie. Wiele osób twierdzi, że nie są zabawne. I właśnie Marcin Kruk daje wskazówki na to, jak odkryć w sobie rzeczy, które mogą śmieszyć innych. Jak rozbawić widownię. Niekoniecznie wygłaszając mowę humorystyczną, ale właśnie co jakiś czas wrzucając coś lżejszego, bo jestem pewien, że to może urozmaicić twoje wystąpienia, jakiekolwiek, czy na scenie, czy w jakichkolwiek okolicznościach, w których zabierasz publicznie głos, to może ci się przydać. I dlatego już teraz zapraszam cię do wysłuchania kolejnego odcinka, ale też mam do ciebie dwie prośby. Po pierwsze, podziel się swoimi odczuciami na temat tej historii. Jakie masz przemyślenia na ten temat? A druga rzecz, ten podcast ukazuje się między innymi na iTunesie i będę ci niezwykle wdzięczny, jeśli wystawisz mi ocenę, bo dzięki temu ja mam szansę docierać tym podcastem do większej liczby słuchaczy. A to jest dla mnie niezwykle ważne i bardzo przyjemne, kiedy wiem, że po drugiej stronie jest słuchacz. Bardzo Ci dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Zachęcam Cię do wysłuchania poprzednich, jak i kolejnych odcinków Sztuki Gadania. Życzę Ci miłego dnia, miłego tygodnia. Zapraszam Cię także na stronę sztukagadania.pl. Krzysztof Jakubowski, do usłyszenia.